Baśnie Andersena Głupi Jaś. Był sobie raz na wsi stary dwór, a w tym starym dworze mieszkał stary dziedzic. Miał on dwóch synów tak mądrych, że i pół tego by starczyło. Zamierzali starać się o rękę królewny, a ośmielili się, bo królewna ogłosiła, że weźmie za męża tego, kto zrobi na niej najlepsze wrażenie. Bracia przygotowywali się przez tydzień. Tyle dano im czasu, ale też tyle wystarczyło, bo mieli już wiedzę ogólną, a to się przydaje. Jeden znał na pamięć całą zawartość łacińskiego słownika i lokalnej gazetki od ostatnich trzech lat i to zarówno od początku, jak i od końca. Drugi nauczył się wszystkich artykułów prawa cechowego i tego, co musi wiedzieć starszy cechu. Uważał więc, że może rozmawiać o sprawach państwowych. Poza tym umiał haftować szelki, bo znał się na elegancji i miał sprawne palce. Ja dostanę królownę, królewnę, mówił każdy z nich, a ojciec jednemu i drugiemu dał pięknego konia. Ten, który znał na pamięć słownik i zawartość gazet, dostał czarnego jak węgiel, a ten, który haftował i był mądry jak starszy cechu, dostał konia białego jak mleko. Na koniec posmarowali sobie kąciki ust tranem, żeby były bardziej elastyczne. Cała służba zebrała się na podwórzu popatrzeć, jak bracia dosiadają koni, i wtedy zjawił się trzeci brat, bo było ich trzech, ale ten się nie liczył, bo nie był taki uczony jak tamci dwaj. Nazywano go po prostu Głupim Jasiem. Dokąd to się wybieracie tacy wystrojeni? Spytał. Na dwór przygruchać sobie królewnę, nie słyszałeś, jak o tym trąbią w całym kraju? I wszystko mu opowiedzieli. Ola Boga, to ja tam muszę jechać, zawołał głupi Jaś, a bracia zaśmiali się i ruszyli w drogę. Ojcze, pozwól mi wziąć konia, powiedział głupi Jaś. Taką mam ochotę się żenić. Weźmie mnie, to mnie weźmie. Jak mnie nie weźmie, to ja wezmę ją i tak. Gadanie, powiedział ojciec, nie dam ci żadnego konia. Przecież nie umiesz przemawiać, co innego bracia to chłopaki na medal. Skoro nie wolno mi wziąć konia, to wezmę kozła, odparł głupi Jaś. Jest mój i zawiezie mnie jak nic. I dosiadł kozła okrakiem. Ubódł go w boki obcasem i ruszył polną drogą. Hej, jechał aż miło. Jadę, wołał i śpiewał na całe gardło. Tymczasem bracia spokojnie jechali sobie przodem. Nie mówili ani słowa, musieli obmyślać te rozmaite efektowne zdania, które wypowiedzą, bo wszystko powinno być dobrze wykoncypowane. Halo, hej, wołał głupi Jaś. O, jadę, patrzcie, co znalazłem na drodze! I pokazał zdechłą wronę. Głupi, powiedział brać, brat. Co ty chcesz z nią zrobić? E, podarować królewnie. No to podaruj, zaśmiali się bracia i pojechali dalej. Halo, hej, o jadę, patrzcie, co teraz znalazłem, tego nie znajduje się na drodze codziennie.
I bracia zawrócili konie, żeby zobaczyć, co to takiego. Głupi, to przecież stary drewniak bez podeszwy. To też dla królewny? Też, odparł głupi Jaś, a bracia zaśmiali się i pojechali dalej i mocno go wyprzedzili. Halo, hej, tu jestem, zawołał głupi Jaś. Oj, coraz gorzej ze mną, hej, hej, mam coś wspaniałego. Co też znowu znalazłeś, spytali bracia. Tego nie da się wypowiedzieć, stwierdził głupi Jaś. Oj, będzie zadowolona ta królewna. Fuj, wzdrygnęli się bracia, to przecież błoto z rowu. Tak, błoto, odparł głupi Jaś, ale to najdelikatniejsze, nie da się go utrzymać. I napełnił sobie tym błotem kieszenie. Ale bracia popędzili ile sił, wyprzedzili go o godzinę. Zatrzymali się u bram miasta, a tam zalotnicy otrzymywali numerki według kolejności przybycia. Ustawiono ich po sześciu w szeregu, tak ciasno, że nie mogli ruszyć ramieniem. I bardzo dobrze, bo w przeciwnym razie podarliby sobie nawzajem tornisty tylko dlatego, że jeden stał przed drugim. Wszyscy pozostali mieszkańcy kraju tłuczyli, tłoczyli się dookoła zamku aż do samych okien, żeby zobaczyć, jak królewna przyjmuje konkurentów, jak wchodzą do salonu, a tam odbiera im mowę i królewna oświadcza: nie nadaje się, precz! Wreszcie wszedł ten z braci, który umiał na pamięć słownik, ale stojąc w szeregu całkiem go zapomniał i podłoga skrzypiała, i sufit był wyłożony lustrami, a mu się zdało, że chodzi na głowie, a przy każdym oknie stał starszy cechu i trzech kancelistów, którzy spisywali wszystkie wypowiadane słowa, żeby natychmiast mogły trafić do gazety i zostać sprzedane na rogu ulicy za dwa szylingi. To straszne. Do tego tak napalono w piecu, że jego żeliwny brzuch był rozpalony do czerwoności. Jak tu gorąco, powiedział konkurent. To dlatego, że teta piecze dziś kurczaki, odparła królewna. E, e, stanął jak wryty. E, takiej mowy się nie spodziewali. Nie wiedział, co powiedzieć, a chciał powiedzieć coś dowcipnego. E, e, nie nadaje się, odrzekła królewna. Precz! No i musiał wyjść. Potem wszedł drugi brat. E, jaki tu straszny upał, powiedział. Tak, pieczemy dziś kurczaki, odparła królewna. Co? E, co? A kanceliści zapisali co, e, e, co? Nie nadaje się, oświadczyła królewna, precz. A teraz zjawił się głupi Jaś. Wjechał na koźle wprost do salonu. Co za ukrop, zawołał. E, to dlatego, że piekę kurczaki, odparła królewna. O, jak to miło, powiedział głupi Jaś. E, to chyba mogę sobie upiec wronę.
Bardzo proszę, powiedziała królewna. A w czym ja pan upiecze, bo ja nie mam ani garnka, ani patelni. A ja mam, odparł głupi Jaś. O, rondel z okuciem! I wyciągnął stary drewniak i położył na nim wronę. O, to prawdziwy obiad, zawołała królewna. Ale skąd weźmiemy okrasę? Mam ją w kieszeni, odparł głupi Jaś. E, mam jej tak dużo, że trochę mogę nawet zmarnować. I wydobył z kieszeni garstkę błota. To mi się podoba, powiedziała królewna. Umiesz odpowiadać, potrafisz przemawiać. Ciebie chcę za męża, ale czy wiesz, że każde słowo, które tu padło, zostanie zapisane i jutro będzie w gazecie? Widzisz, przy każdym oknie stoi trzech kancelistów i starszych cechu, a on jest najgorszy, bo nic nie rozumie. Powiedziała to, żeby go przestraszyć, a kanceliści parsknęli i zrobili na podłodze kleksy. To mi panowie, powiedział głupi Jaś, wobec tego muszę dać starszemu cechu najlepsze, co mam. Wywrócił kieszenie i pacnął mu błotem prosto w twarz. Dobra robota, zawołała królewna. Sama bym tego nie wymyśliła, ale się nauczę. I głupi Jaś został królem. Dostał żonę, koronę i zasiadł na tronie, a historię tę znamy z gazety starszego cechu. Ale no, jej nie można ufać.